Kyrie, eleis, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Dzieciątko Jezus, usłysz nas. Dzieciątko Jezus, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu Świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, Zmiłuj się nad nami, święta Trójco Jedyny Boży. Zmiłuj się nad nami, Boskie Dzieciątko, prawdziwy synu Boga. Zmiłuj się nad nami, Boskie Dzieciątko, synu Maryi Panny. Zmiłuj się nad nami, Boskie Dzieciątko, Słowo, które stało się ciałem zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, mądrości Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, przedmiot się upodobania Ojca, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, oczekiwanie sprawiedliwych, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, upragnione od wszystkich zmiłuj się nad nami, Boskie Dzieciątko, królu aniołów. Zmiłuj się nad nami, Boskie Dzieciątko, zbawicielu nasz, zmiłuj się nad nami, Boskie Dzieciątko, której sobie obrało zamieszkanie, uboższą stajenkę, żłóbek za kolebkę, zmiłuj się nad nami. Prostych pastusków za wszystkich wielbicieli. Zmiłuj się nad nami, boskie Dzieciątko, Które królowie uznali za światłość i zbawienie wszystkich narodów. Zmiłuj się nad nami, boskie Dzieciątko, Skarbniku łask Boży, zmiłuj się nad nami. Boskie dzieciątko, źródło świętej miłości, zmiłuj się nad nami. Bądź nam miłości, przepuść nam boskie dzieciątko, bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, boskie dzieciątko, bądź nam miłościw, wybaw nas, boskie dzieciątko. Od niewoli grzechowej, wybaw nas, boskie dzieciątko. Od złości światowej wybaw nas, Boskie Dzieciątko. O porządliwości ciała wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Od pychy żywota wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Przez pokorne narodzenie Twoje wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Przez chwalebne objawienie Twoje wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Przez ofiarowanie się Twoje wybaw nas boskie dzieciątko. Przez niewinność Twoja wybaw nas boskie dzieciątko. Przez prostotę Twoją wybaw nas boskie dzieciątko. Przez posłuszeństwo Twoje wybaw nas boskie dzieciątko. Przez łaskawość Twoją wybaw nas boskie dzieciątko. Przez pokorę Twoją wybaw nas boskie dzieciątko. Przez miłość Twoją wybaw nas boskie dzieciątko. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam boskie dzieciątko. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas boskie dzieciątko. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, dzieciątko Jezus. Będę się radował w Panu, Będę się weselił w Bogu Jezusie moim. Módlmy się. Panie Jezu, który z miłości ku nam przybrałeś postać dzieciątko. Ubożusznego i upokorzanego w żółku. Uwielbiamy Cię i wraz z mędrcami ofiarujemy Ci słowo gorącej miłości oraz kadzidło żywej modlitwy. Uświęć nasze serca, jak niegdyś uświęciłe serca ubogich pasterzy, abyśmy ci zawsze wiernie służyli i nigdy nie przestawiali wielbić. Amen.